Dzień dobry. Projekt Zdrowie na kierunek zdrowie na posterunku. Trochę dzisiaj inaczej, ponieważ tak się złożyło, że jestem w drodze, więc nagrałam Wam filmik. Może to nawet lepiej, bo będzie można do niego sobie wrócić. O czym dzisiaj będę Wam opowiadała? Opowiem Wam o dziewięciu składnikach, którymi niszczymy swoje zdrowie. Są to składniki, które najczęściej są dokładane do naszych kosmetyków, do pasty do zębów, do płynów do prania, do płynów do mycia, do, do farb do włosów. No i zacznijmy. I mało z tego, te składniki obniżają poziom hormonów, czyli wszystkie te składniki mają potężny wpływ na nasze hormony. A w związku z tym projekt, <clears throat> to, o czym tutaj powiem, będzie dotyczyć absolutnie wszystkich ludzi, zarówno kobiet w okresie menopauzy, żeby sobie nie dokładały, jak również i dziewczynek, panienek oraz mężczyzn, bo oni też mają hormony. No i teraz tak, co my tam mamy? Mamy amoniak. Ja sobie spisałam to, więc będę trochę czytała, ponieważ no, tego jest dużo, nie chciałabym pomylić. Gdzie ten amoniak występuje? Amoniak występuje w płynach do mycia okien i w farbach do włosów. I może wywoływać różnego rodzaju nietolerancje. Parabeny. Już wszyscy wiemy, że parabenów należy unikać. To są takie konserwanty, które przedłużają życie kosmetyków i żywności. Według badań właśnie te parabeny obniżają gospodarkę hormonalną. Ale słuchajcie, producenci się wycwanili i nie piszą, że parabeny, no i zmieniają nazwy. I jeżeli spotkacie się z taką nazwą jak aseptyny czy ripaginy, to są właśnie parabeny, więc wtedy nie kupujcie. Rezorcyna. Rezorcyna będzie opisana, że jest to organiczny związek. Fakt, my jak słyszymy organiczny, super, dobre, ale jest to związek fenoli wykorzystywany jako część składowa barwnika farby do włosów, bo to daje odpowiednie nasycenie barwy. Ale uwaga, może zwiększyć wysypki różnego rodzaju, rumień na całym ciele i może też różnego rodzaju takie swędzące miejsca. Metale ciężkie. My wszyscy wiemy, że metale ciężkie to B. Wiemy, że skóra jest największym organem, więc przez tą skórę wchłaniamy i gdyby było napisane, że jest tam rtęć, kadm, ołów, cynk, fluorki, to byśmy na pewno nie kupili. A wiecie, gdzie są te metale ciężkie? Najczęściej są w szminkach i w produktach do makijażu. I słuchajcie, gdzie, jaka nazwa kryje na przykład chlorek rtęci? Mercurius chloride, kalomel, merkurik, merkunio. Poszukajcie, co to jest. Metale ciężkie, wiecie, że są wchłaniane przez skórę i mogą powodować zaburzenia nie tylko hormonalne, ale zaburzenia rozrodcze, nowotwory, zaburzenia układu, um, pomyłka, zaburzenia w mózgu, że będą zaburzenia mowy, dzieci się gorzej rozwijają. Parafina. Parafina jest to olej mineralny, tak jest przedstawiany, ale to jest tani produkt pozyskany z destylacji ropy naftowej. A to już gorzej. I co ta parafina robi? Ta parafina tworzy na skórze taką powłokę. I jeżeli jest ta powłoka, to ta powłoka nie pozwala skórze oddychać. A jeżeli nie może skóra oddychać, to um, te toksyny, które przez skórę są wydalane, będą gromadziły się w ciele. I znowu to może powodować różnego rodzaju alergie. I te parafiny są ukryte pod takimi nazwami: mineral oil, paraffinum liquidum, wazelinę, caresin. I co jeszcze trzeba wiedzieć o tej parafinie? O tej parafinie trzeba wiedzieć tyle, że jest ona bardzo trudna do usunięcia z ciała, więc jak już tam jest, to jest i skóra źle oddycha. Jeszcze w kosmetykach znajdują się alkohole. I są, można powiedzieć, że są alkohole dobre i alkohole złe. Te złe to alergizują i wysuszają.
Znajdują się też formaldehydy, brzydka nazwa, a zwane są jak metanol lub aldehyd mrówkowy. Atakują drogi oddechowe, alergizują i działają rakotwórczo. Poczekajcie, muszę sobie to obrócić. Konserwanty różnego rodzaju. No więc mówiłam, że są to parabeny, formaldehydy, ale też jest taki związek, który nazywa się triklakson, związek halogenowy, który powoduje uszkodzenia wątroby, niszczy kod genetyczny komórek, uodparnia na bakterie i mamy po prostu wtedy te bakterie antybiotykooporne. I teraz y, gdzie się, y, y, gdzie można, znaczy, y, jaka nazwa kryje ten triklakson? E, to jest tak bromo, chloro, lodo. Takie będą, y, tak się będzie y, zaczynało. Związek z przedrostkiem takim lodo, bromo, chloro. Jeżeli widzisz taki przedrostek w kosmetyku, nie kupuj. Syntetyczne barwniki. Syntetyczne barwniki działają niekorzystnie na skórę, szczególnie niebezpieczne są w postaci aminów, czyli aromatycznych takich związków, które używane są głównie w farbach do włosów. Związek ten odkłada się w organizmie i może powodować nowotwory. Aminy aromatyczne powodują astmę, alergeny, uszkadzają kod genetyczny. I teraz w kosmetyczce te aminy będą oznaczone tak, C L i będzie numer. I, proszę, i sobie proszę zapiszcie, że naturalne barwniki kryją się pod numerami od siedemdziesiąt pięć sto do siedemdziesiąt siedem dziewięćset czterdzieści siedem. Czy jest alternatywa dla konserwantów? Jest. Są to y, na przykład olejki, które działają przeciwbakteryjnie, przeciwgrzybicznie i przeciwwirusowo. Na przykład tymiankowy, goździkowy, drzewo herbaciane, lawenda, srebro koloidalne.
I takie rzeczy, jeżeli znajdziecie, że jest tam dodane, to spokojnie możecie kupować. To jest tyle, co ja chciałam Wam podać. I to sobie tak można spisać, można pooglądać, poszukać takiej aplikacji, która będzie mówiła, co tam jest w danym kosmetyku. I teraz trzeba bardzo uważać, ponieważ faktycznie pojedyncze normy tych różnych chemicznych rzeczy nie są przekroczone, ale jak już żeśmy usłyszeli, że na przykład aminy czy syntetyczne barwniki odkładają się. No i odkładają się, odkładają się i w którymś momencie nasza wątroba przestaje radzić sobie z detoksyfikacją i zaczynamy chorować. Bardzo chciałam Was uczulić na kosmetyki dziecięce, żebyście bardzo sobie przejrzeli, co w nich jest, bo naprawdę jest tam wiele niedobrych rzeczy. Miłego dnia, do usłyszenia za tydzień.